Kiedy odwiedziły nas latem jeszcze w ogrodzie, to tak się Państwu spodobały, że postanowiliśmy znów je zaprosić.
Tak jest.
Tym bardziej, że mają piosenkę świąteczną.
Mają piosenkę świąteczną, my tak się troszkę tutaj poprawiliśmy, bo chcielibyśmy razem z nimi zaśpiewać. Zobaczymy, czy się nadajemy do tego.
No, wiesz, jest to chór mam, chór tatusiów to może gdzie indziej.
Tatusiu, nic się chyba nie zmieniło w statusie.
Chór Mam, drodzy Państwo. Z nami Małgorzata Zawilska-Rozpędek, założycielka chóru Mam, członkini chóru Mam na Bemowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami także Angela Gerłowska, dyrygentka chóru Mam w Legionowie oraz nauczycielka śpiewu. Dzień dobry. I uwaga, Emilia Komarnicka, aktorka, która stała się ambasadorką chóru Mam.
Z wielką radością i zaszczytem.
Możemy powiedzieć, już zdradzić, że to będzie ambasadorka śpiewająca. Efekty tego już za chwilę w Pytaniu na Śniadanie, ale ja bym ponegocjował z Małgosią jeszcze, bo jak byłyście u nas w sierpniu, to dopytywałem, że może jednak tatusiowie, tatusiowie też
Hmm?
Jednak po swojemu.
Tatusiowie też korzystają.
korzystają tego, że wy się
Jako widownia.
Nie.
spotykacie, jak rozumiem, tak?
Tak, korzystają w taki sposób, że y, kiedy matki spotykają się w swoim gronie y, i tak jakby lepiej się czują dzięki temu, tak, bo wytwarza się wtedy naturalna oksytocyna dzięki wspólnemu śpiewowi, są w swojej wiosce, a nie czekają samotnie w domu na powrót partnera czy męża z pracy.
Z dziećmi.
Tak? Więc kiedy one wracają z chóru, mężowie często widzą różnicę.
<laughs> Czyli tak,
Że chyba dzisiaj byłaś na chórze, jesteś spokojniejsza, jesteś zrelaksowana, wygadałaś się.
I ten kortyzol spada.
drodzy tatusiowie,
Tak.
O.
zachęcajcie swoje partnerki, mamusie młode do tego, żeby chodziły śpiewać. Co ciebie, Emilio, przygnało? Co ciebie zachęciło do uczestniczenia?
Wiesz, mnie zawsze gna do czegoś, co jest ważne.
Mhm.
I o czym myślę, że ważne, żeby wiedziała cała Polska albo i cały świat. Bo to jest tak, jak Małgosia powiedziała, że no szczęśliwa mama, znamy to powiedzenie, prawda? To cała rodzina jest szczęśliwa. A żyjemy w takim paradygmacie teraz z jednej strony bardzo świadomego rodzicielstwa, mamy bardzo dużo narzędzi i wiemy, jak nasze zachowania wpływają na rozwój dzieci, a z drugiej strony jesteśmy pierwszym pokoleniem, które w ten sposób wychowuje, więc nie przeszłyśmy szkoły, naszą szkołą jest nasze macierzyństwo, więc te błędy, które musimy popełniać, frustrują kogo najbardziej? Nas, mamy. I taka grupa wsparcia, w której mogę się wygadać, że mi się dzisiaj nie udało, ale koleżanka powie, ale jutro ci się uda, to jest coś naprawdę na wagę złota. To jest coś nieocenionego, o czym chciałabym jako mama, jako kobieta, żeby, żeby wszyscy, żeby wszyscy wiedzieli i wspierali.
Można się wygadać o tych problemach, ale można
Wyśpiewać się.
No właśnie.
wyśpiewać też przede wszystkim te problemy. I tak patrzę na Angela, na ciebie, bo ty jesteś trenerką wokalną, dyrygentką. Czy tam faktycznie trzeba mieć jakieś duże, wysokie umiejętności, tak jak Emilia, wokalne, czy po prostu można sobie przyjść i dobrze spędzić czas dla, dla siebie, dla własnego spokoju?
Ja totalnie podpinam się pod to tutaj, co Emilia powiedziała, bo to są przede wszystkim spotkania cudownych kobiet.
A ten śpiew i to takie uzewnętrznienie się, śpiewanie duszą, to jest tylko dodatek. Tak naprawdę chodzi nam tutaj w tym wszystkim o taką integrację, integrację artystyczną, o bycie ze sobą i naprawdę zawiązują się wspaniałe przyjaźnie. Dziewczyny wymieniają się swoimi doświadczeniami. Kobiet, kobiety, które mają już na przykład trójeczkę dzieci, dają rady dziewczynom, które są w ciąży. Więc tutaj jest ta wymiana, więc naprawdę to jest cudowna rzecz, te spotkania.
No właśnie, bo warto powiedzieć, że to jest nie tylko dla mam, których pociechy już są fizycznie na świecie, ale także dla przyszłych mam, co też wszechmia- ze wszechmiar dobre jest dla ich fizyczności, prawda? Dla pań w ciąży.
Oczywiście, że tak. Założenie jest takie, że próby chórów mam są w tygodniu przed południem. Czyli wtedy, kiedy właśnie zazwyczaj mamy są na zwolnieniu albo na jakimś rodzaju, w jakiejś formie urlopu, kiedy często odczuwają samotność, nawet kiedy już dziecko jest na świecie, i kiedy też najłatwiej im wyjść właśnie z tym maluszkiem. Dlatego między innymi też mamy pracujące czasami piszą z takim żalem, ojejku, ja nie, bo ja już chodzę do pracy o tej porze. Ale my wiemy, że naszą grupą docelową są właśnie panie w ciąży na zwolnieniu, są mamy z tymi maluszkami, są mamy z kolejnymi dziećmi, bo one najbardziej potrzebują tego wyrwania się z domu w takie bezpieczne miejsce, gdzie dzieci nikomu nie przeszkadzają.
Bo się spotykają w swoim gronie, po prostu przebywają ze sobą, a wiemy już, jak to działa na mamy.
Tak.
A jak to działa takie zajęcia wokalne, bądź co bądź śpiewanie działa na dzieci. No, ja ze swoją córką kiedyś chodziłem na gordonki, więc naprawdę fantastycznie ta muzyka wpłynęła na, na jej rozwój na tym wczesnym etapie. Ta muzyka w jaki sposób wpływa na dziecko, Emilia, z twojego doświadczenia? Jako mamy.
Jako mamy, no, <laughs> na rozwój jak cał, cało wielopłaszczyznowy, ale tak jak Małgosia powiedziała, jeżeli oksytocyna wydziela się u mamy i mama jest spokojna, i mama jest szczęśliwa, i mama śpiewa, to dziecko w jego, w każdej komórce koduje się informacja, że śpiew to jest coś rzeczywiście uspokajającego, coś, co harmonizuje, muzyka łagodzi obyczaje, jak się to mówi, więc to jest już taki przekaz pokoleniowy od najmłodszych lat.
Podnosi się oksytocyna, ale spada kortyzol, więc jesteśmy też uspokojone. No, śpiewanie nawet w samochodzie, jak się człowiek rozśpiewa, to i lepiej oddycha później. To jest takie ćwiczenie oddechowe również dla nas.
Tak. I w ogóle śpiewanie też nas dotlenia. Oddech głęboki, nad którym sobie pracujemy też na
Oczywiście.
O, właśnie.
spotkaniach.
Ile jest już tych chórów mam w Polsce? Ile jest tych chórów?
W tym momencie jest piętnaście. I mamy ogromne pragnienie, żeby było ich więcej, dlatego że widzimy potencjał, że właściwie w każdym mieście powiatowym, w każdej dużej, w każdej dzielnicy dużego miasta taki chór mógłby powstać.
piętnaście. No to
Ale dlatego my budujemy taką strukturę wsparcia. Tutaj Angela, ty bardzo skromnie powiedziałaś, że tylko rozmawiamy, coś tam, coś tam. Nie, przede wszystkim dbamy o to, żeby dyrygentki były fantastycznymi profesjonalistkami, właśnie żeby umiały nauczyć, tak? Jednocześnie bez oceny. Drugą ważną osobą w chórze mam jest liderka.
Liderka to często jest zwykła mama, tak jak ja, która mówi, zróbmy coś razem, tak? I ja byłam taką liderką, założyłam chór Mam na Bemowie i też wiem, jakie to jest, jaka to jest trudna rola, zaopiekować taką grupę, skoordynować, namówić, przyjdźcie, zróbcie. Yy, tak, tak.
A to przy jakimś domu kultury, gdzie, gdzie najlepiej się organizować?
My zaczęłyśmy przy Bemowskim Centrum Kultury. Dzisiaj z nami będzie występował chór Mam z Legionowa, który też zawdzięcza swoje istnienie ciepłemu przyjęciu Miejskiemu Ośrodkowi Kultury w Legionowie. I właściwie każdy chór, który powstał, zaczął się od liderki, później trafił na życzliwą instytucję kultury, a następnie znalazł dobrą dyrygentkę.
Czyli profesjonalistkę. Takie know-how, jakby ktoś chciał zdobyć bardzo szybko, to wy się nim bez problemu podzielicie, prawda?
Dokładnie tak. Tak, mamy nagrane webinary na naszej stronie chórmam kropka p l. Natomiast to nie jest wszystko. Ja wiem, że nawet jak się tych webinarów przesłucha, te liderki, które ze mną przeszły ten proces, bo ja je osobiście wdra- wdrażam w dużej mierze, one nadal mają pytania, one nadal mają zagwozdki, trudności, a co zrobić w takiej sytuacji, a co odpowiedzieć, mamy konflikt, coś się dzieje. I my budujemy taki zespół wsparcia, który jest szalenie ważny. I w tym momencie, żeby w ogóle móc to robić, bardzo potrzebujemy też wsparcia finansowego. Także jeśli Państwo chcą razem z nami zrobić coś dobrego, szanowni telewidzowie.
Proszę rozwiązać swój worek z prezentami z, i z finansami.
Kochany Mikołaju,
Proszę wspierać.
Tak.
Tak jest.
dziękujemy wam pięknie na naszych kanapach trzy, ale już za moment dużo więcej. Działaczek, tak? Jak, jak chórzystek, chórzystek, chórzystek.
Chórzystek. I ja tak mówię z perspektywy tatusia, młodego tatusia, bardzo wam tego, tej inicjatywy zazdrościmy. Kto wie, panowie, może w przyszłym roku jakieś postanowienie noworoczne.
Tomuś, wszystko przed tobą, możesz też zorganizować. Dziękujemy wam pięknie.
Dokładnie.
Proszę poczekać za moment.
Szykujcie się na występ w takim razie.
Już świąteczna piosenka w wykonaniu chóru Mam.
Te święta trochę inne niż te, w których kiedyś grał beztroski dźwięk. Chcę poczuć, chcę dziś wspomnieć ten czas i uśmiechem przywołuję czar tych chwil, tych momentów, gdy byliśmy mali, tak pełni wiary, gdy on, ten święty, magią wyczarował pod choinką prezent te chwile, te momenty, gdy jesteśmy razem, mimo wiru zdarzeń, gdy my i kolendy w rytm świątecznej tej piosenki. Dziś śpiewam lulilaj tak jak chcę, dziś doceniam ten miniony czas. Chcę poczuć ciepło rodzinnych gwar, tak jak kiedyś, przeżyć wspomnień czar tych chwil, tych momentów, gdy byliśmy mali, tak pełni wiary, gdy On, ten święty, magią wyczarował pod choinkę prezent te chwile, te momenty, gdy jesteśmy razem, mimo wiru zdarzeń, gdy my i kolendy w rytm świątecznej tej.